Ciężkie tak naprawdę, <laughs> ciężko coś powiedzieć, bo, bo boli strasznie na pewno przegrana jedną bramką, gdzie <clears throat> pierwsza, pierwsza połowa oczywiście nie była najlepsza w naszym wykonaniu i, i, i po przebiegu, po przebiegu gry czy pierwszej połowy to Głogów wygrywał zasłużenie. My nie realizowaliśmy pewnych za, założeń, po prostu po, po, popełnialiśmy takie proste błędy niewymuszone. Nie byliśmy tak agresywni, choćby jakby jak w drugiej połowie, gdzie, gdzie nasza gra diametralnie się zmieniła. Narzuciliśmy na styl grania, gdzie chcieliśmy i takie było założenie, żeby od pierwszej minuty tak założyć, niestety się nie udało. Druga połowa zdecydowanie już lepsza, tak jak tu wcześniej powiedziałem, z na, narzuceniem naszego stylu gry, tempa, wykorzystania słabych stron przeciwnika. Bardzo dobrze obrona pracowała, współpracowała, było dużo tej naszej komunikacji, gdzie, gdzie przeciwnik miał większe problemy ze zdobywaniem bramek, przez co, czy na co się złożyło, że my biegaliśmy i z drugiego, trzeciego tempa zdobywaliśmy bramki. Również nasz atak pozycyjny wyglądał zdecydowanie lepiej niż, niż w pierwszej połowie. Boli oczywiście, bo, bo wróciliśmy z dalekiej podróży, potrafiliśmy wyjść na dwie do przodu i, i zabrakło takiego, takiej kropki nad i pod, postawienia, gdzie, gdzie mieliśmy piłkę i mogliśmy dorzucić na trzy yy, i czegoś po prostu zabrakło, że, że nie, nie, nie potrafiliśmy tego wykorzystać.